Siemanko, tu Irokez Hunter, a to będzie moja kolekcja.
Jakoś Hunter.
Dziś przejrzymy sobie moją kolekcję Hot Wheels Exotics, tak, mamy tu tą taką miniserię tak zwaną. Mam wszystkie dziesięć sztuk z tego roku, tutaj je widzicie, ale do tego jeszcze tutaj są trzy rekolory, więc jak będę omawiał każde auto, to też je będę pokazywał. Więc myślę, że nie ma co przedłużać i lecimy od numeru jeden. Numerkiem jeden jest Porsche dziewięćset cztery Carrera G T S. Taka srebrniutka była w pierwszych case'ach, później pojawiła się taka czerwona. No i ogólnie lubię Porsche, ale mówiąc szczerze, ten model jest według mnie jednym z mniej ciekawych, jeżeli chodzi o tą serię, bo są tu naprawdę fajne perełki. Tu jedynie na plus, co mogę zauważyć, to że światła są plastikowe i to od razu lepiej się prezentuje, niż jakby ich nie było, albo jakoś tak jednolicie pomalowane, bez kalkomanii. Numer dwa jest to Koenigsegg Jesko z dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj mamy taki śliczny kolor, a później rekolorem był taki drugi pomarańczowy. No według mnie ten na dole lepiej się prezentuje, fajny taki głęboki lakier, on się ładnie mieni. Ogólnie mają takie same kółeczka, z przodu mamy światełka, jest jakaś kalkomania, jest kalkomania takich pasów. Fajnie tu idzie aż do spoilera, no i spoiler z tyłu też ma jakąś tam kalkomanię. Zerknijmy tył, no i tył jest fajny, bo tutaj mamy i rurę wydechową, i jest napis pod nią Koenigsegg. Numer trzy jest to Bugatti Bolid i do niego, do tego żółtego, także mamy rekolor. Jest to kolor czerwony z najnowszego case'u Q, już ostatniego w tym roku. Oba modele są kapitalne, bardzo ładne, mają kalkomanię. Te światła takie X-y na nich mi się bardzo podobają, tak jak tutaj jest. Z tyłu jest fajnie to wszystko wyprofilowane, dyfuzor, rury wydechowe i też są to takie światła na boki. No i dodatkowo kółeczka też są w kolorze tym drugim, tak, bo ten podstawowy jest czarny. Bardzo ładny, bardzo fajny, taki egzotyczny model. Mam jeszcze niebieski, ale nie jest z tego roku. I go też wszystkie pokażę, bo jeszcze wszystkie moje egzotyki z lat wcześniejszych na koniec filmu zob-, zobaczycie. Numerek cztery, Lamborghini Sesto Elemento. No, śliczny model, ja uwielbiam Lamborghini. Tył niestety nie ma. Góra jest tu taka kalkomania tych wylotów, coś w tym stylu. Tu centralnie umieszczony silnik. Nie kojarzę dokładnie, ale jak jest ich tutaj dziesięć, Lambo ma V dziesięć, no to coś związanego z tym silnikiem. Z przodu taka kalkomania, o jak tu dobrze widać na karcie. No i są światełka, jest znaczek. Ładny mo-, model, ale powiem wam szczerze, mam jeszcze takie Sesto Elemento, tylko z Mystery Models, z saszetek, No i tam ono się lepiej prezentuje według mnie, ale to zajrzyjcie sobie na shorty do mnie do porównań, bo je tam pokazywałem razem. Numer pięć jest to Pagani Utopia. Ciekawy kolor, bardzo ładny tył. Pagani ma słynne te takie cztery róży wydechowe razem. Tutaj to jest, jest też napis Utopia. Fajne to są przeszklenia na górze. No i z przodu też takie charakterystyczne dla Pagani, takie podwójne światła wypukłe. No i bardzo ładny przód, kółko takie trochę zwykłe. On ma podobno bardzo ładny środek, widziałem w internecie, jak go ludzie otwierają. Fajnie jest tam ten silnik zrobiony. Numer sześć jest to Dodge Viper R T łamane na dziesięć z dziewięćdziesiątego drugiego roku. No tu jest kapitalna ta felga trzyramienna, bardzo mi się podoba. Mamy kalkomanię, y, nazwy modelu. No i bardzo ładny przód, te światła nie są takie zwykłe pomalowane, tylko ze szczegółami. Jest znaczek, wloty są na górze na masce, też fajny środek. No widać coś tam, jest lewarek zmiany biegów, jest ręczny, kierownica. Troszeczkę w tych kabrioletach się starają nad tymi środkami. No i tyłu niestety nie ma. Ładny żółty lakier. Numer siedem jest to Gordon Murray Automotive T pięćdziesiąt S. Bardzo fajny model, naprawdę mi się podoba. Dużo jest tu szczegółów, zobaczcie, ile jest przetłoczeń. Tutaj te wszystkie wloty, dokładki boczne. Światła też są plastikowe w tym modelu, mi się wydaje. Dach też kapitalnie wygląda, że idzie ten taki garb środkiem metalowy, reszta jest plastikowa. No i z tyłu mamy ten wentylator, jak kiedyś wspomniałem, że, że kojarzę to auto, właśnie ono ma, tu na dole nie będzie widać, ono ma taki wentylator zamocowany, żeby miało lepszy docisk. Zamiast robić więcej ospoilerowania, to tutaj twórca sobie wymyślił, że ten wentylator wypompowuje powietrze spod auta, żeby ono miało lepszy docisk i dzięki temu było szybsze na zakrętach. No i to podobno się naprawdę sprawdza, więc fajnie, że to jest tu pokazane w tym modelu. Mi się bardzo podoba, nie jest tak popularny jak na przykład Lamborghini, częściej go można spotkać w sklepie, ale myślę, że jest trochę niedoceniony. Fajna czarna felga, mi się bardzo podoba. Numer osiem, Lamborghini Huracan L P sześćset dwadzieścia dwa Super Trofeo. No chyba najbardziej poszukiwany model z tych egzotyków w tym roku. On występuje, występuje też w wersji S T H. Tam jest kapitalny lakier. Tu jest troszeczkę ten czerwony, taki płaski, ja to nazywam, bez jakiegoś większego połysku. Ale te modele S T H zazwyczaj są bardzo dobrze wykonane, które występują ogólnie w S T H. No tu widzę, że nie ma tyłu, nie ma światełek. Ładna kalkomania z boku, jest Lamborghini. Fajne są te felgi, że z przodu jest inna, z tyłu inna. No i z przodu mamy znaczek, mamy światła. Ładny model, bardzo lubię Lamborghini. Numer dziewięć jest to Ford G T z siedemnastego roku. Bardzo ładna bryła jest tego modelu. Z tyłu jest tutaj tak fajnie poprzetłaczany, ale zresztą od góry też, zobaczcie, jak to tu wygląda. Silnik tam widzimy.
Prześwituje nam przez szybkę. No i ładny przód, są światła, pasy przez środek, tak typowo amerykańsko mi się kojarzy, takie pasy przez środek. W zwykłym białym lakierze, ale naprawdę fajnie się to prezentuje. I numer dziesięć, Dodge Viper S R T dziesięć A C R. Super ma tu te kalkomanie, taki mega wyścigowy jest ten model, ogromny spoiler z tyłu, no ale tyłu kalkomanii żadnych nie ma. Z przodu są światełka, podobne jak w tym żółtym Viperze, też takie ładne odwzorowanie, jest ożebrowanie na masce, wloty, jest znaczek Moparu i jest nawet tu jakaś rura wydechowa z boku, ale to jest chyba tylko kalkomania albo takie przetłoczenie nawet. No i te felgi takie zwyczajne, słabe, jeżeli chodzi o ich wzór, ale mamy też wlew przetłoczony. To była dziesiątka, ale my się nie zatrzymujemy, bo teraz Wam pokażę wszystkie moje egzotiki z lat poprzednich. Najpierw cofnijmy się o rok wcześniej, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tu mam tak, numer jeden, Lamborghini Sian F K P trzydzieści siedem. Bardzo ładny model, choć w tym drugim malowaniu mi się bardziej podoba, ale ten pomarańcz też jest całkiem spoko i tu jest bardzo dobrze wykonany tył. Zobaczcie sobie. Są światła, każde osobno pomalowane i przetłoczone, rury wydechowe i jest nazwa modelu, małe literki, ale jest. I z przodu też całkiem spoko wygląda. Później jeszcze z tego roku mamy numerek czwarty, jest to Koenigsegg Gemera. Tu jest w takim czerwonym malowaniu, tak się prezentuje. Tu ma ładne światełka. No on tu robi robotę swoją bryłą, bo felga też jest taka, mogłaby być lepsza. Numerek szósty jest to Bugatti Bolid, teraz w niebieskim malowaniu, więc mam jego trzy wersje kolorystyczne. Ostatnio na porównywaniach nagrywałem wszystkie trzy razem, to sobie zerknijcie na shortach. No i taki sam jak wcześniejsze modele, po prostu inny kolor. Numerek siódmy, mamy tu Porsche dziewięćset trzydzieści pięć, no i ten model jest według mnie fenomenalny, ma piękną bryłę, piękny kolor, naprawdę bardzo ładnie on wyszedł Hot Wheelsowi, te kółka też mi bardzo się podobają w nim. Numer ósmy mamy tu Lamborghini Reventon. Fajny tył jest, chociaż mały znaczek Lamborghini, mamy napis. Fajna, ciekawa felga, nie jest jakiś super wzór, ale naprawdę ładnie się to prezentuje. No i z przodu mamy i znaczek, i światła, i jest taki pas przez środek. On fajnie, bo tu jest na czerwonym czarny pas, a tutaj mamy na czarnym czerwony. Całkiem ciekawe. I numerek dziesiąty z zeszłego roku, McLaren Solus G T. Mam jego kilka wersji kolorystycznych, to też na shortach jest w porównywaniach i ten biały osobiście uważam, że jest najsłabszy, jakoś najmniej imponująco się prezentuje i nie ma tutaj na błotnikach takich fajnych kalkomanii jak te inne kolory. Przechodzimy do roku wcześniej. Numerem jeden w dwa tysiące dwudziestym drugim roku był taki Lotus Emira. On się tak prezentuje, ja go mam w luzaku. Fajnie z tyłu są i światła, i jest tu napis Lotus. Felga taka średnia, bym powiedział. Z przodu mamy kalkomanię, znaczek, światła Te przetłoczenia są ładne. No i dach jest tutaj plastikowy, tylko jest po prostu zrobiony taki chropowaty. Numerek pięć z dwa tysiące dwudziestego roku jest to Lamborghini Miura S V z siedemdziesiątego pierwszego i mamy jej wersję i pomarańczową, i niebieską. Bardzo ładny model, naprawdę jest tu dobrze wykonany, bo zobaczcie, są kalkomanie i świateł, i znaczek, i wloty na masce. Tutaj z boku też mamy oznaczenie modelu i z tyłu jest full opcja. I są światła, i rejestracja, i oznaczenie i marki, i modelu, więc naprawdę ten model jest super wykonany, ja go bardzo lubię, bardzo mi się podoba. Jestem fanem marki, a jest to ich pierwszy model produkcyjny. Od tego zaczynali. Później mamy numerek sześć, jest to McLaren Elva. No jest naprawdę kosmiczny, ale ładnie wykonany. Fajne rajdowe kalkomanie ma. Z tyłu niestety tylko przetłoczenia, ale tutaj robi robotę ta góra jego. Te wnętrze, które widać, brak szyby. Bardzo fajny, ciekawy model. Numerek siedem jest to Pagani Zonda R, no i w tym czarnym, satynowym lakierze jest to chyba najładniejsza Zonda, która wyszła od Hot Wheelsa. Naprawdę kapitalnie się po prostu prezentuje. Ładne ma tu kalkomanie modelu, fajną felgę ma do tego, z tyłu wszystkie przetłoczenia, dyfuzor, ten spoiler. No i na górze jest taka satyna, ale dołem jest taki już bardziej połyskliwy. Więc są jakby dwa rodzaje czarnego, też to super wygląda. Ten wlot powietrza na dachu, no i kalkomanie już tutaj takie i z przodu, i z tyłu. Napis na spoilerze, naprawdę ten model jest genialny. Numerek osiem jest to Lotus Evija. No i tutaj ciekawe, mamy takie przetłoczenia i w innym kolorze i tak samo jest z tyłu. Ostatnio mi znajomy na Discordzie, właśnie zapraszam Was na naszego Discorda, bo dużo osób się zna i na tych prawdziwych modelach też, aut, w sensie w skali jeden do jednego. I pokazywał mi porównanie Home Legenda jeden, jak to jest wykonany ten model, że on naprawdę tak po prostu ten tył wygląda. On ma takie dziwne, futurystyczne światła. W modelu to ciężko im było oddać, ale próbowali jak mogle, mogli i naprawdę jak mi pokazał dwa zdjęcia w porównaniu, to to się prezentuje kapitalnie. Więc ten model, jakbyś sobie porównać do prawdziwego, to jest naprawdę dobrze odwzorowany. I numerek dziewięć jest to Aston Martin Vantage G T E w takim ładniutkim malowaniu. Ja go też mam kilka wersji kolorystycznych. Ta akurat nie jest rajdowa, nie ma takich oklejeń jak tamte, za to ma super fajne tutaj tą maskę, bardzo mi się podoba. Są światełka, jest znaczek, no i przód ten Astona charakterystyczny. Zwykła czarna felga, ale według mnie pasuje tu do tego modelu. I ja mam jeszcze Dwa modele Wam do pokazania z lat wcześniejszych, a jest to z dwa tysiące dwudziestego pierwszego McLaren F jeden w srebrnym malowaniu. Bardzo ładny przód, zobaczcie, ma światła i tutaj te większe reflektory i takie mniejsze od kierunków pewnie. I z tyłu też ma światła. Ja mam go jeszcze w czarnej kolorystyce, ale on już wtedy należy do innej serii. Te kółeczka troszkę takie małe, ale ogólnie bardzo ładnie wykonany model. Zobaczcie, ile on ma szczegółów, ile ma przetłoczeń i na masce, i na dachu, i z tyłu, i z boku tu na drzwiach, i ten tył w ogóle cały z tymi kratkami, wylotami od silnika. Wszystko jest naprawdę dobrze wykonane. I ostatni mój egzotyk to jest takie Porsche Carrera G T. On już jest skustomizowany. No jest zrobiony jak jest zrobiony. To był mój pierwszy custom, ale jak kupiłem go na pchlim targu, był cały poobijany. On oryginalnie też był czarny, ale matowy. Chyba z dwa tysiące szesnastego roku. Ja go sobie zrobiłem w takiej wersji. Będę miał na pamiątkę jako swojego pierwszego customa. On już tak zostaje. Nic w nim nie zmieniam. Więc tak, moi kochani, to były moje wszystkie egzotiki z tej miniserii Hot Wheels właśnie Exotics. Bardzo fajna seria i uwielbiam takie auta. Myślę, że większość z Was też lubi takie hiperkary, superkary. No i troszeczkę tego nazbierałem, więc dzięki za uwagę. Zapraszam Was na Discord, link na dole w opisie. No i przejrzyjcie moje inne filmy, bo powoli pokazuję moją kolekcję. Kończy się rok, więc całymi seriami to pokazuję. A zapraszam Was też na ostatnie otwieranie paczki, no bo tam to się działo, to był fajny unboxing. Więc tymczasem trzymajcie się, na razie.